Reset Obywatelski.
Witam codziennik Resetu, <clears throat> jak co dzień zresztą. Ojej, <clears throat> przepraszam bardzo. Nie spodziewałem się, że mam grypę. Ojej. Teraz muszę... <clears throat> Przepraszam, najmocniej. Okej. Dziś naszym gościem jest Andrzej Potocki, ulubiony komentator naszych widzów. Nawet wymyśliłem nazwę dla naszych spotkań. To są polityczne Potocki.
O, straszne. Wszystkie, jak wszystkie kalambury, najgorzej.
<laughs> Dzięki. Dzięki za miłe, dzięki za miłe słowa.
Ja cię proszę.
No ale dzisiaj nie będzie zbyt wesoło, bo będziemy mówić o przetasowaniach politycznym, politycznych w pewnym kraju i to z historią, tragiczną historią w tle. I teraz właściwie to, no właśnie, można by pomyśleć, równie dobrze może to dotyczyć Niemiec, prawda? Tak, takie, takie nazwanie sytuacji. Polityczne przetasowania w kraju ze straszną historią w tle.
No tak, tylko że Niemcy są, Niemcy są krajem, w których źle bądź dobrze działa demokracja.
Prawda?
Natomiast, natomiast mówimy o sąsiedzie z drugiej strony, w którym siłą rzeczy zmiany nie są wywoływane przez procesy wyborcze i przez decyzje obywateli, a dlatego że normalne życie polityczne e, ulega przed wojną.
I tak, i uzgodnijmy od razu, że nie chodzi o Rosję, tylko chodzi o Ukrainę.
Nie, nie, oczywiście.
Ukrainę. Wiesz co, Andrzej, mam taką szczerą nadzieję, że dzisiaj trochę przebijemy pewien Przebijemy pewien balon politycznej poprawności, jednocześnie nie zachodząc w, na podwórko ekstremistów polskich, ale naprawdę, że jednak wyjdziemy poza takie, no jak się okazuje, trochę poprzylepiane na wszelki wypadek, dlatego że tam jest taka sytuacja, poglądy, kiedy tymczasem tam dzieje się dużo różnych rzeczy, wcale bez takiej taryfy ulgowej, że tak się wyrażę. Nie wiem, czy jest to czytelne, co mówię.
Tak, nie, nie, to całkowicie rzetelne. To jest, Ukraina jest bardzo młodym państwem, w sensie od niedawna, relatywnie od niedawna kształtującym swoje podstawy bytu państwowego i to w przeciwieństwie do, w odróżnieniu do Polski, Ukraina jeszcze zmagała się z problemem także definiowania swojej tożsamości nie tylko obywatelskiej, ale też w pewnym sensie narodowej. I myślę, że to jest w dużej mierze przyczyną tego, że pewne rzeczy i zaszłości historyczne, które w Polsce mogą być i bywają przeważnie przedmiotem normalnej rozmowy, w relacjach z Ukrainą i wewnątrzukraińskich stają się nagle zapalonymi lądami. Myślę, że te lądy płoną pod granatami, które tak naprawdę wielkiej szkody nie wyrządzą, natomiast niewątpliwie utrudniają kilka procesów. Po pierwsze, rekoncyliacji polsko-ukraińskiej. No wiadomo, że są zaszłości.
Rekoncyliacji. Mogą nie wszyscy to słowo znać.
Znaczy, wiesz, no jest, jest powszechnie znany mechanizm rekoncyliacji niemiecko-francuskiej, który w zasadzie legł u podstaw budowy nowoczesnej Europy.
A.
Chodzi o to, aby dwa zwaśnione państwa, a jak zajrzysz w historię, zwłaszcza tę historię tuż po pierwszej wojnie światowej, bo o drugiej wszyscy mamy jakby dość mocne pojęcie, to atmosfera i spór między Niemcami i Francją omalże nie doprowadził do tego, że Francuzi po prostu byli w stanie, zatrzymali się o krok przed całkowitym gospodarczym unicestwieniem, unicestwieniem Niemiec. Mówiąc o rekoncyliacji, więc mam na myśli taki proces, w którym dwa zwaśnione państwa dokonują pewnego resetu historycznego, nie, nie zamykając historii, nie odwracając się od historii, ale jednocześnie uznając, że przyszłość jest pierwszym priorytetem, a że przeszłość powinna być do bólu i do samego końca wyjaśniana przede wszystkim przez historyków. Nie powinna.
I kto wtedy staje się takim moderatorem czegoś takiego, czy, czy wiesz, no, mistrzem ceremonii, bo to y, dwa kraje są zwaśnione, no ktoś musi być tutaj, czy jakiś trzeci sąsiad, czy...
To, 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 tylko, to tylko może być, wiesz, wewnętrzna inicjatywa obu krajów. To, to nigdy nie działa, jeżeli jakikolwiek czynnik zewnętrzny się tutaj e, wplątuje, a jeżeli chodzi o sprawy polsko-ukraińskie, wiesz, to, to takim czynnikiem w sposób e, zapewne łatwy do przewidzenia, chciałby być ten ze wschodnich sąsiadów obu państw, którego na pewno nie chcielibyśmy tutaj do komitywy dopuszczać. Przecież całe podgrzewanie atmosfery między Polską i Ukrainą, antypolska propaganda na Ukrainie, antyukraińska w Polsce w dużej mierze, nie całkowicie, ale w dużej mierze jest dziełem sterowanym stamtąd, bądź inspirowanym stamtąd. I, i to też wymaga pewnej uwagi.
Tamtąd, czyli z Rosji, powiedzmy to, powiedzmy wyraźnie z Rosji.
Z Rosji, z Rosji, tak, tak, z Rosji, z tych, wiesz, ośrodków hodowli troli, wiesz, wokół Petersburga. A przecież czasami, te, teraz to już jest troszeczkę utrudnione, dlatego że i polska publiczność nieco się uodporniła, ale też, ale też jak sądzę, nasze służby i służby naszych europejskich sojuszników są znacznie sprawniejsze i znacznie lepiej rozumieją, wiesz, wojnę informacyjną. Natomiast jeszcze pięć lat temu, przed wybuchem wojny, przed atakiem Rosji na Ukrainę, no można było po prostu jak, wiesz, jak w zegarku oczekiwać, o której godzinie które źródła odpalą tę samą narrację. I, i, to, i to narrację, która często bywała no, chwytliwa dla części publiczności albo w jednym kraju, albo w drugim. I oczywiście jej celem zawsze było jakby sianie niepokoju, czy, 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 czy też przeszkadzanie właśnie w jakimkolwiek, tak, w jakimkolwiek pokojowym współistnieniu.
Pokojowi.
Wiesz, i zawsze i w obu, w obu krajach, i, i w Ukrainie, i w Polsce są środowiska, które, które reagowały na to jak psy Pawłowa. Natychmiast podchwytywały tego rodzaju narracje, bo ona zgadzała się z ich jakimś wewnętrznym obrazem świata. No, o Rosjanach można wiele powiedzieć, ale nie są to aż do końca, wiesz, tumany i oni doskonale wiedzą, jakie nuty poruszać.
Mhm. Dobrze, to i teraz y, dzięki za to na, nakreślenie możliwości takiej sytuacji, a możliwości w działaniu, która miała miejsce po drugiej, po pierwszej wojnie między Francją a Niemcami. No i pytanie, czy mimo, że tak wspaniale zachowaliśmy się przy wybuchu, przy agresji wielkoskalowej w dwudziestym drugim roku, później cały czas współpraca między krajami w zasadzie i na szczeblu prezydenckim, na szczeblu obywatelskim, no wszystko to wyglądało wzorowo, ale tutaj zaczęły się zapewne też pod, z inspiracji, ale nie tylko. Na pewno inspirowany był hashtag to nie nasza wojna, to wiem, że to był, że to był inspirowany.
Oczywiście.
Zresztą <laughs> swoją drogą w czasach właśnie hashtagów tak łatwo rozpoznać to, co ktoś nam, to nie jest już taka subtelna robota, tylko taki kawa na ławę, no ale zostawmy to.
To prawda, jak siekierą cięte po prostu.
Tak, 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 tak. No i gdzieś tam w tle, gdzieś tam w tle po prostu zbrodnia wołyńska cały czas była, ale coraz bardziej się przebija. Ja ci powiem, że ja zauważyłem taką rzecz po moich znajomych, że ja na przykład mój dziadek zginął w Katyniu i dla mnie ja jestem po prostu totalnie antyrosyjski, totalnie.
Mhm.
I tak się dziwiłem, co ludzie z tym Wołyniem po prostu, tak, dlaczego na ruskich się nie, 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 nie biorą pod, pod, pod lupę. A to się okazuje, że prawda jest bardzo prosta. No ci, te rodziny, w którym jest tragedia rzezi wołyńskiej, są antyukraińscy. Te, te rodziny, gdzie Sowieci, czy to w obozach, czy to w innych koszmarnych łagrach i tak dalej, to, to są antyrosyjscy po prostu. I tak to wygląda. I
No, może, może to nie jest aż tak proste, wiesz, no ja tak, ja, ja akurat tutaj, jak, jakbym się zaczął wdawać w, w moje rodzinne historie, to byłoby to jeszcze bardziej, wiesz, skomplikowane, dlatego że no, mój dziadek z kolei spędził w sowieckich obozach pracy, wiesz, wiele, wiele lat.
to jest generalizacja, to jest generalizacja, wiem.
Powrócił w latach pięćdziesiątych, kiedy, kiedy odwilż pozwoliła z budowy tam bajkalsko-amurskiej magistrali. A, a z kolei mój, mój pradziadek został, wiesz, został zastrzelony w trakcie akcji resztek Narodowych Sił Zbrojnych po wojnie. Dokładnie w tym samym czasie zresztą. Więc, więc, więc tutaj, tutaj bywało różnie, a, a został zastrzelony na terenach, na których prowadzono także działania, N S Z prowadziło działania, które, które miały być działaniami antyukraińskimi. Tak. A on był wójtem we wsi, w której, w której mieszkało sporo Polaków ukraińskiego pochodzenia, ale to zostawmy, bo anegdotyczne, tak, tak, anegdoty, wiesz, anegdotyczne, anegdotyczne opowieści o historii zawsze kończą się tym, że, że mamy obraz jednostkowych tragedii, natomiast nie mamy obrazu ogólnego.
Znaczy nie, to jest, mówię, to była taka, taka powiedzmy ułatwienie trochę, ale jasne, jasne, jasne. Ja chciałem teraz wrócić do historii trochę wcześniejszej, ale już, no taka jest prawda, nasz wiek wskazuje, że, że jednak nieco nie, nie, nie najnowszej. Bo ja się chciałem cię spytać, no ty zarówno w osiemdziesiątych latach byłeś w opozycji, później tworzyłeś rządy, byłeś czołowym parlamentarzystą. Ja jestem ciekaw, jak temat zbrodni wołyńskiej po prostu, jak on istniał, na jakim poziomie, jak szeroko, jak, jak to było? Bo ja mam wrażenie, że z roku na rok po prostu się robi to już coraz bardziej nadmuchany balon.
Nie, no. On istniał, on istniał, nie, to w ten sposób, wiesz, proponuję, żebyśmy tak jednak nie mówili, dlatego że zbrodnia wołyńska jest faktem historycznym, nie można mu zaprzeczyć, nie ma potrzeby.
Ja wiem, ale mi chodzi w polskiej polityce. W polskiej polityce.
Jej, jej znaczenie, jej znaczenie było, jeżeli chodzi o działania w ogóle wojskowe, militarne i o przynależność tamtych ziem, żadne. Natomiast jeśli chodzi o historię obu narodów, no oczywiście olbrzymie. Zbrodnia wołyńska miała charakter czystki etnicznej. To bez, bez, bez wątpienia i szło o to, aby Wołyń oczyścić wówczas z resztek polskiego osadnictwa. Część tego osadnictwa była stosunkowo świeżej daty, ale też trzeba pamiętać, że ofiarami tej czystki padali nie tylko Polacy, bo także i Żydzi, i, i, i Czesi mieszkający tam. Um, ale oczywiście ona była głównie skierowana przeciwko Polakom i była w planach ówczesnego dowódcy O U N U P A, Szuchewycza. Była jakby, miała być podstawą do stworzenia moralnego roszczenia Ukrainy, taką jak on sobie wyobrażał, do wyłącznego władztwa nad tamtymi ziemiami. I to w sposób oczywisty było działanie zbrodnicze, było działanie, prawdopodobnie ono nie było inspirowane przez Niemców, raczej Niemcy woleli zachować spokój na tamtym terenie, więc z różnych relacji dowiadujemy się, że próbowali, no, niezbyt oczywiście gorliwie powstrzymywać te zapędy, ale też, też inni twierdzą, że nie przeszkadzali. Ale nie, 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 nie róbmy tutaj seminarium historycznego, tylko przejdźmy do faktów.
Nie, no mi chodzi o, ja pytam ciebie o to, jak, bo ja mówię o,
Fakt zbrodni wołyńskiej był znany, a pisali o tym historycy, ukazało się całkiem sporo publikacji, mniej czy bardziej rzetelnych, natomiast prawdziwy wybuch zainteresowania zbrodnią wołyńską nastąpił po obaleniu rządu Janukowycza w Ukrainie. Nagle wówczas okazało się, że ta zbrodnia, że zbrodnia wołyńska jest przedmiotem gigantycznego zainteresowania. Wielu powstały nie tylko publikacje, powiedziałbym, o niewielkiej rzetelności, liczba ofiar zaczęła eskalować. Oczywiście z powodów, z powodu tego, że nie znamy dokładnych, dokładnych liczb i nie możemy ich poznać, no ale historycy oceniają, że liczba ofiar wynosiła od szesnastu do trzydziestu, może czterdziestu tysięcy osób. Tymczasem pojawiają się już publikacje, które, które mówią o dwustu tysiącach ofiar. No to tylu Polaków tam nawet nie było wówczas. Powiedzmy sobie uczciwie, że, że, że to są, to są zupełnie przesadzone. Pojawiły się także fałszowane dokumenty ikonograficzne, rzekome zdjęcia. Kolportowano na przykład zdjęcia, które pokazywały pacyfikację jednej z wiosek ukraińskich jako dokument z rzezi wołyńskiej. No, nie mówiąc już o słynnym zdjęciu dzieci wiszących na drzewie, które pochodzi z podręcznika kryminologii, to z lat trzydziestych. Ten podręcznik jest znany, można sprawdzić źródło, gdzie chora umysłowo matka powiesiła swoje dzieci na drzewie. No, przecież proponowano nawet, żeby pomnik rzezi wołyńskiej postawić w tym właśnie kształcie, mimo że źródło tej fotografii jest doskonale znane, bo, bo istnieją egzemplarze tego podręcznika. Więc moim zdaniem oczywiście zainteresowanie rzezią wołyńską, zainteresowanie tą zbrodnią, wyjaśnienie do końca i motywów politycznych, a, a także okoliczności zbrodni i na tyle, na ile jest możliwa identyfikacja ofiar, jest po prostu obowiązkiem każdego cywilizowanego państwa i to powinno być wspólne zadanie Polski i Ukrainy, bo po prostu nie odwrócimy się od tego tematu. Natomiast wykorzystanie propagandowe a absolutnie rozpoczęło się właśnie po, po pomarańczowej rewolucji, po obaleniu rządu Janukowycza. Można bardzo łatwo prześledzić źródła internetowe na ten temat i zobaczyć, jakie było zainteresowanie zbrodnią wołyńską przed tym czasem i po tym czasie. To po prostu jest skok pionowy, pionowy w górę. I nie ukrywajmy sobie, nie ukrywajmy przed sobą jednej rzeczy. To jest bardzo trudny temat między Polską i Ukrainą. To jest temat, który będzie wracał a, i nie można mieć do nikogo pretensji, do tego tematu wraca, ale też trzeba pamiętać, że jest on wykorzystywany właśnie po to, żeby wbijać między Polskę i Ukrainę klin. I ilekroć polscy politycy bądź ukraińscy politycy wypowiadają się w sposób co najmniej niefortunny na ten temat, tylekroć spełniają, spełniają potrzeby tych, którzy tego rodzaju propagandę sponsorują. To, to jest, to jest dla mnie oczywiste. Kuleba mówiący, mówiący o, o akcji Wisła, już, już pomijam ten niefortunny zwrot o, o ukraińskich terytoriach, Ministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy wytłumaczyło się z tego, przyjmijmy to, z dobrą, to tłumaczenie z dobrą wolą, aczkolwiek to tekst był co najmniej niemądry. Natomiast Kuleba, który porównuje czystki etniczne na Wołyniu z akcją Wisła, no, popełnia po prostu błąd braku proporcji to, i to, i to powiedziałbym taki rażący i, i drastyczny błąd braku proporcji, więc tego nie wolno.
Komunistów. Czystki, czystki.
Z drugiej strony była premier Szydło, która natychmiast reaguje jak pies Pawłowa, przysłowiowy na to i zaczyna oskarżać ukraiński rząd i ukraińskie społeczeństwo o wszystkie możliwe zbrodnie, no jakby grała w sztuce napisanej przez kogoś innego. Bzdurne i niepotrzebne.
No dobrze, Andrzej, ale przepraszam, no przyznasz, że jakby to powiedzieć, upór, żeby po prostu nie załatwić tej sprawy raz a dobrze przez Ukraińców jest, no jest zadziwiający i na, naprawdę jest on. No, no nie powiedz, że nie ma po prostu. Naprawdę niewiele trzeba.
Jest, jest zadziwiający, jest szkodliwy, szkodzi przede wszystkim samej Ukrainie, szkodzi jej wizerunkowi w świecie, każdemu krajowi, który ma niezałatwione sprawy z historią i odwraca się do nich plecami, we współczesnej Europie to szkodzi, dlatego że mamy za sobą przykład Niemiec, które w rozliczeniach z własną przeszłością jednak z trudem, bo z trudem w latach siedemdziesiątych, ale znacznie łatwiej już po obaleniu muru berlińskiego, jednak doszły do pewnego poziomu, który cywilizacyjnie musimy uszanować.
Dokładnie.
Wiesz, jak wchodzisz do księgarni w Hanowerze czy, czy, czy w Monachium, to masz jedną wielką półkę poświęconą niemieckim zbrodniom. Żaden uczeń nie opuszcza niemieckiej szkoły, nie mając bardzo klarownego obrazu tego, co Niemcy uczynili w czasie wojny, a, a wielu z nich, bardzo wielu zalicza wycieczki w Auschwitz-Birkenau. Więc, więc to jest ten, to jest ten model, który został stworzony. Nie mówię, że on jest idealny oczywiście, bo w każdym państwie świata będą denialiści, którzy będą żyli z zaprzeczania prawdzie. W Niemczech też tacy są, ale jednak to jest pewien model, do którego należy się odnieść. Ukraina nie może od tego się odwrócić. I naprawdę myślę, że spora część społeczeństwa ukraińskiego zrozumie też, że szczere i uczciwe podejście do, do tego tematu przysporzy im tylko szacunku, bo tak naprawdę ludzie szanują prawdę i społeczność międzynarodowa szanuje prawdę. Tak samo jak Polska potępiła akcję Wisła, jasno nazwała ją aktem niesprawiedliwości, podobnie jak wysiedlenia z Górnego Śląska. Korona nam z głowy nie spadła, terytorium nie straciliśmy, szacunek uzyskaliśmy i to myślę, że Ukraińcy będą w momencie, w którym zapakuje, zapanuje tam większy spokój i wewnętrzny, i, i, i też nieprzyjazny sąsiad przestanie potrząsać tym, tym krajem, muszą przygotować się na to, żeby przejść tę samą drogę.
No niestety, szkoda, bo mm, na pewno by to uciszyło, bo ja tego nie rozumiem po prostu. Przecież wiadomo, że kraje nie chcą, żeby jakieś siły ekstremistyczne działające przeciwko, no tak jakbyśmy chcieli, żeby w Niemczech A F D rosła w siłę. No a jeśli tego się nie chce załatwić, no to jest tak, jakby się chciało, żeby siły, gdzie Konfederacja to jest mały pikuś, z tymi, które mogą się jeszcze pojawić, żeby one, to tak jak powiedziałeś właśnie, jak łatwo łykające po prostu różnego rodzaju pokarm od czy to takich akurat zdarzających się okazji, czy to wsypany przez Rosjan. No, gdyby zechcieli, to by mogli <laughs> dużo zrobić dobrego, wiesz, no nie chcę, nie chcę narzekać na to.
No tak, Paweł, tylko widzisz, tylko, tylko trzeba wziąć pod uwagę też taką doraźną mentalność polityków ubiegających się o wybór z mandatu powszechnego, którzy boją się rozliczenia za to, że co, co powiedzą, zostanie uznane za mało patriotyczne. Sam tego doświadczałem i widziałeś to też w przeszłości, że różnego rodzaju akty prawdy historycznej popełniane przez, na przykład przez polski parlament w przeszłości nie zawsze spotykały się z sympatią, a to, a to potępienie agresji na wojsku Układu Warszawskiego na Czechosłowację, gdzie Polska odgrywała znaczącą rolę, a to właśnie, a to właśnie akcja Wisła. No, jednym z, z fenomenów patriotyzmu jest, jest to, że patrioci chcą widzieć swój kraj jako doskonały, jako będący tylko ofiarą, nigdy, nigdy katem. I przyznanie się do tego, że w historii tego czy tamtego narodu istnieją karty, które należałoby wydrukować jednak czarnym atramentem, dla wielu jest bardzo trudne. I jest jeszcze druga postawa, o której chciałem powiedzieć, która, która jest też moim zdaniem szalenie szkodliwa, dlatego że domaganie się różnego rodzaju postępowań, zwłaszcza takich, dla których modelem może być, nie wiem, na przykład Komisja Podręcznikowa Polsko-Niemiecka, która działała w latach dziewięćdziesiątych, czyli, czyli z powołania ciał historycznych wspólnych, które, które starałyby się prowadzić do wizji historii zgodnej z prawdą, jednocześnie, jednocześnie takiej, którą akceptowałyby obie strony, czy badacze obu stron. Ale a z drugiej strony stawia się to jako warunek. No, premier Kosiniak-Kamysz mówi, jeżeli Ukraina chce coś tam, coś tam, to musi coś tam, coś tam. To nie może tak działać, bo prawdy nie wymusi się szantażem. Do tego jeszcze podważenie w ten sposób współpracy polsko-ukraińskiej z takiego, z, z powodu historycznego, kiedy mamy bardzo ważne, bieżące sprawy do załatwienia, najmądrzejsze nie jest.
No dobra, przechodzimy do tematu, <laughs> który miał być, to tu wszystko ma być wstęp i wiesz, przystawka, że tak się wyrażę, ale to jest widać, jaki to jest temat, że właściwie aż dwadzieścia trzy minuty prawie, że nic nie powiedzieliśmy na ten temat. Temat numer jeden w Ukrainie to dymisja szefa M S Z-u, Dmytro Kuleby. No i teraz pytanie jest, czy w tle jest to, co powiedział, sam przyznałeś, no głupiego, na kampusie Polska, czy to są inne wewnętrzne sprawy?
Nie. Nie, to kompletnie, kompletnie nie ma nic wspólnego. Wiesz, ja, ja nawet bym się cieszył, gdyby minister przyjechał do Polski i powiedział tutaj dyplomatyczną bzdurę, bo powiedział dyplomatyczną bzdurę i w zamian za to wyleciał. Nie.
Tak.
To nie jest tak. Moim zdaniem to jest element większej walki o władzę i to jest element, który także pokazuje rozbieżności między prezydentem Zełenskim a parlamentem ukraińskim, dlatego że dymisja Kuleby nie została przyjęta przez parlament. I decyzja nad jego dymisją została odroczona. Ale w grę wchodzi jeszcze dymisja w zasadzie połowy rządu, a w tym ministrów odpowiedzialnych za istotne sprawy gospodarcze, a także pani minister, która odpowiada za tereny odzyskane, za ziemię odzyskane, czyli te, które przeszły z powrotem pod ukraińskie panowanie z rosyjskiej okupacji. Ja myślę, że to jest po prostu kwestia umacniania się, czy próby umocnienia się prezydenta Zełenskiego, stworzenia ekipy, która, z której wyeliminowałby osoby bądź ministrów nie do końca podzielających jego, jego wizję polityczną, a z drugiej strony próba oparcia się żądaniu opozycji, aby powołać rząd jedności narodowej, rząd wojenny, no, który oznaczałby w rezultacie stratę, utratę dużej części władzy przez prezydenta Zełenskiego. Problem polega na tym, że Zełenski jest w tej chwili dla całego świata demokratycznego uznanym partnerem, jedynym partnerem i trudno sobie wyobrazić, że dopóki konflikt trwa, dopóki Rosjanie bombardują ukraińskie miasta, a będziemy nawiązywać relacje z jakąkolwiek inną siłą polityczną w Ukrainie. Zełenski to wie i rozumie i w związku z tym moim zdaniem wykorzystuje sytuację, aby stworzyć obóz władzy bardziej skoncentrowany wokół niego, silniejszy i umocnić się w ten sposób samemu. Zełenski ma tę przewagę, że dopóki trwa wojna, dopóty nie ma mowy o wyborach. W związku z czym w zasadzie rola parlamentu jest ograniczona, a jego kadencja nie wiadomo kiedy się kończy.
Tutaj akurat jeszcze, przepraszam, właśnie czytam, ale to wcale źle nie, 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 nie że przerwę znowu tym tematem, bo napisał Paweł Slapkow: mój osiemdziesięciotrzyletni wujek stracił na Wołyniu swojego ojca i starszego brata. Z rzezi nacjonalistów uratował ich sąsiad Ukrainiec. Po drugiej napaści Rosji na Ukrainę pierwszy się rzucił pakować paczki. To na mi łzy lecą po czymś takim.
Ale bardzo tak, to, to jest, to jest też szlachetne i to jest też, to jest, to też się chyba zgadza z moją tezą, że przeszłość niekoniecznie determinuje dzisiejsze przekonania.
Tak, że nic tego.
No powiedzmy sobie uczciwie, dzisiejsi, dzisiejsze społeczeństwo ukraińskie poza wspominkami historycznymi z O U N U P A niewiele ma wspólnego. Trzeba też jeszcze jedną rzecz zrozumieć, że dla wielu z nich, dla wielu z nich ukraińska powstańska armia była po prostu tym, czym dla nas Armia Krajowa. I rzeź wołyńska dla nas absolutnie temat nie do przeskoczenia i konieczny do wyjaśnienia z punktu widzenia przeciętnego, przeciętnego mieszkańca Ukrainy jest epizodem. Być może część nawet o tym nie wie. Ja byłem we Lwowie jeszcze przed wojną i rozmawiałem z nauczycielkami tam w miejscowości tuż pod Lwowem, gdzie zginął Roman Szuchewicz. One nie miały One w ogóle nie zdawały sobie z tego sprawy.
Teraz wiedzą, ale kilka lat temu naprawdę, jak ja pytałem różnych Ukraińców, to w ogóle nie mieli o czym, pojęcia, o czym ja mówię.
Nie. Jest bardzo, jest bardzo interesujące i całkowicie dla mnie zrozumiałe zresztą badanie socjologiczne. Ono też było prowadzone tuż przed wojną, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jeżeli dobrze pamiętam, jesienią, które korelowało sympatię dla Bandery i U P A z sympatiami do Polski. Generalnie pokazywało to, że tam, gdzie jest większa sympatia dla, dla Bandery, jest większa sympatia dla Polski.
Bardzo ciekawe.
Na Ukrainie w powszechnej świadomości antypolska postawa Bandery jest znana wyłącznie specjalistom.
Mhm. Tak jest. U P A byli antyrosyjscy i koniec, kropka.
Tak jest, dokładnie tak.
Antysowieccy.
Tak to jest postrzegane.
Dobrze, będziemy kończyć, bo niestety mija czas, ale powiem ci tak, bardzo mi się ciekawie z tobą rozmawiało o Ukrainie. Proponuję wrócić jeszcze do tego tematu w jakimś może innym kontekście.
Tutaj za.
Natomiast muszę powiedzieć, że tutaj się na, inter, na internecie się spora dyskusja wywiązała i wszyscy uczestnicy twierdzą, że to nie jest żaden propagandowy numer z Kulebą i że w ogóle nie ma nic wspólnego z tym, po prostu wewnętrzna sprawa. Także
Oczywiście, tak, tak. No ja, ja podzielam ten pogląd.
tak jest.
Całkowicie podzielam ten pogląd.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Ja dziękuję.
Dzięki.
Trzymaj się.